W kościele Buen Socorro w Madrycie widziałem bardzo wyraźnie i jasno, w jaki sposób Jezus jest żertwą ofiarną i prawdziwym kapłanem ofiarującym się we mszy świętej i jak Ojciec przyjmuje od Niego tę ofiarę. Kapłan spełnia tę posługę, użyczając Jezusowi jako narzędzie ust, rąk, czynność sakralną. Rozważałem, w jaki sposób Jezus jest wiekuistą ofiarą, która odnawia się na ołtarzu dla świata. Widziałem mszę świętą jako źródło całego życia duchowego i wszelkich łask.